Że Bóg jest miłością, że Bóg jest dobrocią. I robię to dlatego, że tego, sama tego doświadczyłam. Że trzy i pół roku temu doświadczyłam życia w obfitości, to, czyli tego wszystkiego, o czym przed chwilką słuchaliście. Bóg odmienił moje życie. Kiedy słuchałam, co mówił Kogut, bardzo mnie uderzyło to, co powiedział na początku, o tym braku doświadczenia miłości. Ja pochodzę z dobrego domu i mi w domu niczego nie brakuje. Ja wiem, że moi rodzice mnie kochają. Ja wiem, że mam wielu przyjaciół, którzy mnie kochają. I wiem to na poziomie umysłu. A zabrakło mi tego doświadczenia na poziomie serca. I trzy i pół roku temu Bóg powiedział mi, że mnie kocha. Bóg powiedział mi, że jestem cenna w Jego oczach, że mam wartość, że jestem piękna, że dzisiaj mogę wyjść i mogę mówić do Ciebie o tym wszystkim, co Bóg uczynił w moim życiu, a dał mi życie w obfitości. I dlatego chcemy tutaj razem z Tomkiem, razem z całą resztą, z ludźmi, których pewnie w większości znacie. To są wasi ludzie, nie przyjezdni, ale ci, którzy tutaj mieszkają. Ja pochodzę z Łochowa, czyli całkiem niedaleko, ale bardzo sympatyzuję z Węgrowem, więc e, czuję się tutaj jak u siebie. I chcę Tobie powiedzieć dzisiaj e, to, co już słyszałeś, że Bóg bardzo Ciebie kocha, że Bóg wybrał sobie Ciebie, przyprowadził Ciebie tutaj, e, na Twoje miejsce, żeby dzisiaj e, po pierwsze zapewnić Ciebie o swojej miłości, ale nie chcemy się zatrzymywać na tym, żeby to usłyszeć, bo już to słyszałeś, Ty już o tym wiesz. Na każdym kroku w kościele, dzisiaj tutaj, wielokrotnie słyszałeś, że Bóg Ciebie kocha. A ja chcę dzisiaj, yy, i po to tutaj jestem, żebyś tego doświadczył. Żebyś doświadczył obecności Boga, który jest miłością. I proszę Ciebie yy, tylko o jedno, o otwartość serca, o Twoją decyzję, że chcesz w to wejść. Bo nie potrzeba nic więcej. Bo w tej chwili nie potrzeba nic więcej. Potrzeba tylko Twojej otwartości, Twojej gotowości, żeby przyjąć miłość Boga. Bo On kocha Ciebie dzisiaj e, miłością Ojca. I być może źle się to kojarzy, e, bo wszyscy moi przedmówcy e, mówili o złych doświadczeniach e, obecności Ojca. A Bóg jest tym Ojcem idealnym. Tym, który kocha Ciebie miłością stałą, wierną i pewną. I Bóg mówi dzisiaj do Ciebie, że góry mogą ustąpić i pagórki mogą się zachwiać, ale Jego miłość nigdy nie odstąpi od Ciebie. I nie zachwieje się Jego przymierze pokoju, mówi Pan, który ma litość nad Tobą. Możesz jechać w góry i możesz mieć Pewność, że nie będzie tam Giewontu bardziej niż to, że Bóg przestanie Ciebie kochać. Nieważne, jak wygląda Twoje życie, nieważne, w jakim stanie ducha teraz jesteś, w jakim stanie jest teraz Twoje serce, nieważne jest, jak wiele złych rzeczy popełniłeś, jak wiele grzechu jest w Twoim życiu, Bóg nigdy nie przestanie Ciebie kochać. Mało tego, On kocha Ciebie także miłością matki, czyli miłością delikatną, wrażliwą, taką, która akceptuje Ciebie w całości. Wszystkie Twoje zalety, e, Twoje piękno, to jak wyglądasz, ale także e, te złe rzeczy, które są w Tobie, On to akceptuje. Tak jak matka, która kocha swoje dziecko, które jest niepełnosprawne, które jest e, po ludzku wybrakowane. Być może tak się dzisiaj czujesz, e, to wiesz, że Bóg kocha Ciebie właśnie takiego. On takiego Ciebie stworzył i taki masz wartość. Bo On stworzył Ciebie na swój obraz i swoje podobieństwo. I On daje swoje zapewnienie. Bo On mówi dzisiaj do Ciebie, czyż może niewiasta zapomnieć o swoim niemowlęciu? Może. Może. Jest wiele matek, które oddają swoje dzieci. Jest wiele matek, które nie pozwalają swoim dzieciom przyjść na świat. Być może masz doświadczenie odrzucenia ze strony mamy, ze strony kogoś bliskiego. To Bóg dzisiaj mówi Tobie, że nawet gdyby ona zapomniała, to On nigdy nie zapomni o Tobie. I chwyć się tego słowa, że Bóg nigdy nie zapomni o Tobie, bo On ma dla Ciebie łaskawość. I On dzisiaj Tobie chce dać doświadczyć, nie tylko usłyszeć, doświadczyć tego, że jesteś Jego ukochanym dzieckiem, że jesteś wybrany. On dzisiaj mówi do Ciebie, mam do Ciebie szacunek. Bo może jako do mężczyzny nie trafia do Ciebie to słowo miłości. On mówi dzisiaj, mam do Ciebie szacunek. Podziwiam Cię, zachwycam się Tobą. Takim, jakim jesteś w tym momencie. I chcemy, Panie, prosić Ciebie, abyś Ty zaglądał dzisiaj do naszych serc. Ja proszę, Panie, Ciebie w pierwszej kolejności za nas, abyś Ty nas doświadczył Twoją miłością. Abyśmy my byli tymi, którzy doświadczając Twojej miłości mogą nieść ją innym. Proszę Ciebie o to doświadczenie miłości dla nas, którzy tutaj stoimy, bo my pierwsi tego potrzebujemy. Potrzebuję doświadczenia Twojej miłości, która usuwa lęk, Twojej miłości, która daje poczucie godności, godności dziecka Bożego. I proszę Cię, Panie, za tymi wszystkimi osobami, które siedzą tutaj, które słuchają tego wszystkiego i w których sercach teraz budzi się pragnienie doświadczenia Twojej obecności. Ja proszę, Panie, abyś Ty przychodził do tych wszystkich kobiet, do tych wszystkich mężczyzn. Przychodź do młodych, przychodź do starszych, do księży, do sióstr. Proszę, Panie, przychodź teraz i słuchaj naszego wołania. Dotykaj wszystkich zranień i zalewaj je oliwą swojej miłości. Przychodź, Panie, i e, dawaj nam doświadczyć Twojej miłości ojcowskiej, tej silnej, stałej, bezwarunkowej. Przyjdź dzisiaj z doświadczeniem miłości matczynej, wrażliwej, delikatnej, tej, która akceptuje w całości, tej, która nie wypomina tego, co było, ale przyjmuje dzisiaj i wszystko czyni nowe. I zachęcam Ciebie um, do tego, żebyś um, słowa tej pieśni, którą za chwilkę będziemy śpiewać, potraktował jako swoją modlitwę. Możesz wstać, możesz siedzieć, czuj się swobodnie, a zachęcam Ciebie do tego, żebyś wstał, żebyś dał Bogu znak, że chcesz doświadczyć Jego miłości. On wychodzi dzisiaj z inicjatywą i chce Tobie dać wszystko, co najlepsze. Chce Tobie dać życie w obfitości. I jedyne, co trzeba nam zrobić, to przyjąć tę miłość. Nie musisz teraz robić nic więcej. Tylko pozwolić Bogu się kochać. Pozwolić Bogu dotykać Twojego serca. Za chwilkę będziemy śpiewać pieśń, którą pewnie wszyscy albo w większości znamy. Otwórz swoje serce, proszę. To jedyne, co trzeba, otworzyć swoje serce. Dać Bogu znać, że chcesz, aby On doświadczał Cię swoją obecnością. Chcesz poczuć, że On jest dzisiaj blisko, a On jest. On jest tutaj obok Ciebie i patrzy teraz dokładnie na Ciebie. Patrzy teraz w Twoje serce i słucha Twojego pragnienia. Słucha Twojego wołania. Słucha Twoich wyrzutów. On widzi tę pustynię, które, którą być może masz, którą przeżywasz. I widzi Twój brak e, doświadczenia miłości, bliskości, ciepła, relacji. On dzisiaj chce z Tobą wejść w relację miłości, bo On szaleje z miłości za Tobą. I mnie to bardzo pociąga, że Bóg szaleje z miłości do mnie. I chce mi dzisiaj dawać po raz kolejny doświadczyć swojej e, namiętnej miłości. To mówisz papież Franciszek, namiętna miłość Boga do Ciebie.
I proszę Cię, proszę Cię, Panie, Ty schowaj nas w swoich dłoniach. Ty bierz to każde serce, które teraz słucha tych słów, które słucha Twojego słowa. Bierz każde serce w swoje dłonie i błogosław, otwieraj. Doświadczaj swoją miłością. Nie bój się, możesz wstać, możesz podnieść swoje ręce. Nie patrz na osoby, które są obok ciebie. Teraz liczy się tylko ty i Pan. Nie bój się. Bo miłość usuwa lęk. Miłość usuwa strach. Pozwól się Bogu kochać. To jedyne, co trzeba zrobić.
Schowaj mnie pod skrzydła swe, ukryj mnie w silnej dłoni swej.
Kiedy fale mórz chcą porwać mnie, z Tobą wzniosę się, podniesiesz mnie. Panie Królem Tyś spienionych mórz, ja ufam Ci, Ty jesteś mój. Kiedy fale mórz chcą porwać mnie, z Tobą wzniosę się, podniesiesz mnie. Panie Królem Tyś spienionych mórz, ja ufam Ci, Ty jesteś mój.
Odpocznę dziś w ramionach Twych. Dusza ma w pokoju będzie trwać.
Odpocznę dziś w ramionach Twych. Dusza ma w Tobie będzie trwać.
Kiedy fale burz chcą porwać mnie, z Tobą wzniosę się, podniesiesz mnie. Panie Królem Ty zmienionych wód, ja ufam Ci, Ty jesteś Bóg. Kiedy fale burz chcą porwać mnie, z Tobą wzniosę się, podniesiesz mnie. Panie Królem Ty zmienionych wód, ja ufam Ci, Ty jesteś Bóg. Ja ufam Ci, Ty jesteś Bóg. Ja ufam Ci, Ty jesteś Bóg. Ja ufam Ci, Ty jesteś Bóg.